Przygraniczny.
Teraz jest głos?
Osobowy ze stacji Trzebnica do stacji Raków, stacji Świdnica Miejska, Bolesławice Świdnickie, Jaworzyna Śląska, Zbronowice, Strzelin, Czerniec, Woźnica, Latowice Wielczyński 130, wjeżdża na Przygraniczny.
Cześć. Jeszcze raz jest głos? Miałam mikrofon włączony, nie wiem dlaczego mi nie działa. Chyba że się wyłączył. Zaraz sprawdzę jeszcze. Poczekajcie. Masakra jakaś z kolejami dolnośląskimi. Słuchajcie, zaraz wam powiem, bo mikrofon sprawdzę. No ja mam włączony mikrofon. Aha, to nie wiem dlaczego nie działa, znowu się zepsuł i to taka robota, wiecie co, 2 miesiące mam wymieniać na nowy mikrofon, te mikrofony i to nie jest wcale najtańszy mikrofon, tylko o, jeden z najlepszych na rynku mikrofonów krawatowych, wiecie.
Pociągu.
Pani tutaj megafonistka zapowiada.
Utrudnienia. Uwaga! Pociąg relacji Wrocław-Malczyce z przyczyn technicznych skończy bieg.
Z przyczyn technicznych, zobaczcie, wszystko z przyczyn technicznych kończy bieg. Słuchajcie, wszystko dzisiaj odwołane. Zobaczcie na spis, na rozkład Wrocław. Co drugi pociąg dolnośląski albo prawie każdy jest odwołany. Ja w ogóle nie mogłam przyjechać. Komunikacja zastępcza 2 godziny opóźniona. Komunikacja zastępcza, słuchajcie. Ja już miałam dawno być tutaj we Wrocławiu i no niestety nie ma czym dojechać. Nawet za darmo bym nie chciała, jeszcze trzeba płacić, wiecie. I to nie małe pieniądze na koleje dolnośląskie. Lubicie koleje dolnośląskie, co jestem we Wrocławiu, to zawsze oglądacie.
Przez stację Świdnica Miejska, Bolesławice Świdnickie, Śląska, Stanowice,
Powiedzcie mi, czy teraz jest głos, czy teraz mnie słychać?
Odjazd o godzinie 16:33, 28 przy peronie czwartym.
Słychać mnie?
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Przez stację Świdnica Miasto, Bolesławiec Świdnica, Środa Śląska, Stanowice
No to teraz działa mi mikrofon. <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłam, czary mary jakieś. Gość specjalny będzie moja oglądająca. Nie, o, jedzie, jedzie, Kamieńczyk.
16:33,
Ale fajnie. Regio, Cafe Regio. Następnym razem Cafe Regio nagram, jak będę w Poznaniu i Kamieńczykiem będę wracać albo będę jechać. A, niewiele widać światło. <laughs> Nie światło, tylko, tak, wiem. Nie światło, tylko słońce.
Pociąg Regio do stacji Racibórz przez stację Opole.
Spróbuję przetrzeć jeszcze. Może teraz będzie lepiej, ale to słońce.
Przy peronie pierwszym Pociąg Regio do stacji Racibórz przez stację Opole.
29 osób, dzięki, dzięki. Co miałam jeszcze powiedzieć, że jestem tutaj umówiona z gościem specjalnym, ale gość specjalny się nie będzie pokazywał.
9
<laughs> Idziemy na kawę.
Przy peronie pierwszym Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
Moja oglądająca, z którą już nagrywałam film któregoś razu.
Państwu przyjemną
Także nie znacie chyba że po prostu tak z czatu. Obejrzysz mojego live'a? Tak, tak. Pyszne pierogi. No słuchajcie, ja nie byłam jeszcze w tym wagonie, <laughs> regionie, nie byłam, nic nie jadłam, ani nie jechałam, więc na pewno będę chciała skorzystać.
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Lubań Śląski przez stację Środa Śląska, Legnica, Bolesławiec, Chojnice.
Ja zawsze przy Świętej Katarzynie sobie staję. Ona mnie chroni.
Planowy odjazd o godzinie 15:45, wjeżdża na tory przy peronie piątym.
<laughs> Poczekajcie. No to mikrofony to są, wiecie jakie?
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Lubań Śląski przez stację Środa Śląska, Legnica, Bolesławiec, Chojnice.
Środa Śląska i znowu zapowiada automat.
Planowy odjazd o godzinie 15:45, wjeżdża na tory przy peronie piątym.
Muszę plecak położyć.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
No to jedzie koleje dolnośląskie. Wrocław Główny, Wrocław Główny było napisane. Słuchajcie, Wrocław Główny, Wrocław Główny.
O godzinie 16.
Także takie mamy połączenia koleje dolnośląskie.
Pociąg osobowy do stacji Trzebnica wjeżdża na tor drugi, przy peronie pierwszym.
Wrocław Główny, Wrocław Główny, czyli po prostu może gdzieś tutaj jeździ dookoła. Nie żartuję, ale jest taki bałagan, że nawet nie zmieniają wyświetlaczy.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jest bałagan, jest totalny bałagan, naprawdę.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:55.
Dzisiaj dostałam zaproszenie, to znaczy zaproszenie. Dzisiaj jechałam do Wrocławia, ale komunikacja zastępcza o godzinie, o której miałam pojechać do Wrocławia, jechała niestety w drugą stronę, ponieważ się nie wyrabiali albo mieli jeden tylko autobus, nie wiem.
Pociąg osobowy ze stacji Rawicz do stacji Lipkow Stronie Śląskiej, planowy przyjazd o godzinie 16:46 przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut. Pociąg osobowy ze stacji Rawicz do stacji Lipkow Stronie Śląskie, planowy przyjazd o godzinie 16:46 przyjedzie z opóźnieniem około 10 minut.
I zostałam zaproszona, że mogę sobie tak kółko pojeździć za free, ale nie skorzystałam. Nie wiem, co się stało, wszystkie pociągi są zepsute.
Opóźnienie może ulec zmianie.
Nie wiem, może brakuje maszynistów.
Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Może brakuje, tak? Nie wiem tego. A nie wiem, dokąd był ten pociąg, on miał być.
Pociąg osobowy do stacji Kąty Wrocławskie, odjeżdżający o godzinie 16:54, z przyczyn technicznych zostanie podstawiony z opóźnieniem około 10 minut.
A tam pojechał, to miał
Pociąg osobowy do stacji Kąty Wrocławskie, odjeżdżający o godzinie 16:54, z przyczyn technicznych zostanie podstawiony z opóźnieniem około 10 minut.
Flixbusa, to ja nie mogę, bo ja mam problemy no, takie
O wyjeździe pociągu zostaną Państwo powiadomieni oddzielnym komunikatem.
komunikacyjne. Nie mogę autobusem od jakiegoś czasu, od pół roku jeździć autobusem.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Więc mnie mdliło, jak ja miałam przyjechać autobusem do Wrocławia, to mnie mdłości biorą od razu.
Pociąg osobowy do stacji Trzebnica odjeżdżający drugiego przy peronie pierwszym.
Nie wiem, co się popsuło, może na stronie Kolei Dolnośląskich będzie wiadomość. Ale dobra, to nieważne, dojechałam spóźniona, szkoda, że no, musieliście tak długo czekać.
Pociąg osobowy do stacji Trzebnica odjeżdżający drugiego przy peronie pierwszym.
Dlaczego na stronie Intercity nie można wybrać miejsc dla 3 osób?
Ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Można. Można kupić więcej miejsc. Wchodzimy na stronę. Ja tutaj nie reklamuję, bo ja nie jestem pracownikiem i nie chcę reklamować i nic z tego nie mam i nie zależy mi na tym, ale mogę Wam powiedzieć, bo jako tak kanał prowadzę i jestem jednak związana trochę z kolejami, to powiem Wam, że jak wchodzicie na stronę, to trzeba wybrać ilość osób i wtedy dla każdej osoby możesz kupić ile chcesz biletów. Wybierzesz sobie ile chcesz osób. Nie musisz tylko jedna osoba, nie muszą dwie, może więcej. Ja kupowałam dla większej ilości osób. Trzeba zaznaczyć ilość osób i wtedy tam można kupić bilety. O, bufor i drewno. Tak, tak, zauważyłam, nowy subskrybent. Nie weszłam jeszcze do ciebie, nie wiem, właśnie tam też coś tworzysz, więc na pewno zajrzę po live'ie, jak będę miała chwilę dzisiaj. Ja prawdopodobnie czekam na Karkonosze. Jeszcze tego nie wiem, czy nie pojadę wcześniejszym pociągiem, ale jak się uda, to Karkonoszami. I chciałam Wam pokazać Od A do Z, jak kupić bilet, jak jest w pociągu sypialnym. No pójdę do kasy, kupię pierwszy raz, kupię nie przez internet bilet, ale później Wam przez internet dogram, jak trzeba kupić ten bilet, ale kupię po prostu w kasie, pokażę Wam, nagram to, nie będę nagrywać wiadomo nikogo, tylko no jak kupuję bilet, pokażę Wam bilet, ile kosztuje i zapytam się, ile kosztuje, bo mniej więcej ja wiem, ale mogło się coś zmienić, bo teraz są te ceny, zależy, tak, te ceny zależą od chyba, nie wiem, <laughs> zapotrzebowania, a może od czy wcześniej, czy później kupujemy.
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Śląski przez stację Środa Śląska, Legnica, Bolesławiec, Dębniec.
Także chciałam Wam pokazać od początku, jak wygląda, bo tutaj mnie ktoś prosił, jest taka chyba osoba, chyba na czacie, mówi, pokaż taki film od początku, jak kupić bilet, jak wsiąść do pociągu i tam trochę trasy i tak dalej.
Planowy odjazd o godzinie 15:45, stoi na torze, przy peronie piątym. Pociąg odjedzie z opóźnieniem około 80 minut. Opóźniony pociąg osobowy do stacji Lubań Śląski przez stację Środa Śląska, Legnica, Bolesławiec, Dębniec.
Więc to będę chciała pokazać od A do Z. Kto nie jechał, to będzie mógł skorzystać z mojego filmu. Cześć Kamil, Ewuniu, cześć.
Planowy odjazd o godzinie 15:45, stoi na torze, przy peronie piątym.
Ja się bardzo źle czuję, bo jeszcze autobusem jechałam wcześniej i nie mogę jeździć autobusem, nie jakieś fanaberie, ale po prostu źle się czuję i pociągiem chciałam, ale te pociągi no nie dane mi dzisiaj, naprawdę.
Pociąg odjedzie z opóźnieniem około 80 minut. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
<laughs>
Pociąg Regio ze stacji Ostrowa Wielkopolska do stacji Łomża Stolica.
Jedzie, jedzie, ale już nie wiem dokąd, bo to tak się zmienia.
Planowy przyjazd o godzinie 16:51 przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Pociąg Regio ze stacji Ostrowa Wielkopolska do stacji Łomża Stolica.
Travel, cześć, cześć, Robert Pacoń, cześć. Halo, można kupić na 7 osób. No na tyle osób nie kupowałam, właśnie nie wiem, jaki jest limit, ale wiem, że powinien być limit tyle, ile jest w przedziale miejsc, na oko, tak mówię, chociaż nie kupowałam nigdy dla tylu osób.
Planowy przyjazd o godzinie 16:51 przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikat. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Tam dla trzech, dla czterech osób kupowałam, więcej nie kupowałam i w drugiej klasie, więc Pesa do Trzebnicy pojechała.
Opóźniony pociąg Intercity Szyndzielnia ze stacji Puszcza Szczecinek do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Opole, Opole Główne, Kędzierzyn-Koźle, Rybnik.
Aha, Sylwia, przepraszam, że się pyta, ale dasz subskrypcję? <laughs> Ja jak będę pamiętała i będę mogła zajrzeć na twój kanał. Nie wiem o remoncie w Zbąszynku kompletnie nic, nie wiem.
Planowy przyjazd o godzinie 16:35, wjedzie na tor szósty przy peronie trzecim.
Tak, witam wszystkich.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Proszę bardzo.
Opóźniony pociąg Intercity Szyndzielnia ze stacji Szczecin.
Szyndzielnia. O, tak, tak, Szyndzielnia. Co ja nie wiem, co tu jeździ, wszystko wiem.
Pociąg Intercity Baczyński do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Ostrów Wielkopolski, Kalisz, Łódź Widzew, Skierniewice, Warszawa Centralna.
<laughs> Wszystko wiem. Baczyński. Nie zdążę na Baczyńskiego, jak mi przykro.
Wjedzie na tor pierwszy, przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Jest tak ciepło we Wrocławiu, tak.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jechałam, tak. Jechałam słoneczkiem.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:23.
Tak, jeżeli chodzi o koleje mazowieckie, tak? Pociąg słoneczny. Tak, tak, jechałam jakieś 10-15 lat temu już taki pociąg był, więc ja już dawno, dawno jechałam. Nie teraz, teraz nie jechałam. Już bardzo dawno piętrowym nawet. Znaczy one są te piętrowe cały czas. Sylwia, a nagrasz Matejko, jak będzie odjeżdżał o 17:30. Wiesz co? 17:30, nie wiem, czy tyle będę rozmawiać, bo jestem tutaj z koleżanką umówiona. Może wejdzie na czat, tu gdzieś ma przyjść zaraz. Także idziemy na kawę i później jedzie EP07. Po cichu sobie jedzie <laughs> samotnie. O, i zawsze tak stoją w tym samym miejscu, bo już nawet zdjęcie miałam takie. <laughs> Ja ostatnio jechałem ich Piast TLK Rozewie, a w Zakopanem jest rozkopany dworzec cały. A wiem, w Zakopanem jest komunikacja zastępcza, bo się wybieram do Zakopanego oczywiście w listopadzie chyba mi się wydaje, bo już w październiku mam rozplanowane wszystko. Także miałam do Poznania przyjechać, ale nie udało się, bo są targi. Targi są i większość hoteli jest zajęta. Same takie bardzo drogie hotele zostały pięciogwiazdkowe, więc muszę przełożyć z oczywistych no, problemów. Ale w Opolu będę. W Opolu będę w sobotę i niedzielę. Kto się chce spotkać, to będę w Opolu. To Wam powiem jeszcze. W Poznaniu jeszcze będę pewnie w listopadzie, bo już chyba nie dojadę w tym miesiącu, ewentualnie jeszcze w kolejny weekend, ale nie wiem, czy będę mogła. A w Gdańsk zapraszam od 28 do 30 mniej więcej w tych dniach będę w Gdańsku.
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Rawicz do stacji Liwko w stronie Śląskie, przez stację Strzegom, Natychmiast Ząbkowicką, Kłodzko Główne, Mielec-Lesie.
Liwko w stronie śląskiej, ja współczuję, bo tragedia, tragedia.
Planowy przyjazd o godzinie 16:46.
O, Tajlandia, witam, Tajlandia.
Wjedzie na tor piąty, przy peronie Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Nie, no ja jestem, Kamil, we Wrocławiu.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Ja miałam być w sobotę, ale jestem dzisiaj, bo wszystko tak się po prostu pozmieniało, że jestem dzisiaj. I no.
Pociąg Intercity Baczyński do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Ostrów Wielkopolski, Kraków, Gliwice, Skierniewice, Warszawa Centralna.
No i wcześniej będę jechała Kormoranem. Ostatni raz Kormoranem, może to nie będzie ostatni raz, ale
Stoi na torze pierwszym, przy peronie pierwszym.
dopóki nie będę wiedziała, że to jest ostatni raz, no to będę ostatni raz, tak, bo mogę później już nie pojechać, więc będę chyba ostatni raz Kormoranem jechała, także pokażę Wam koleje dolnośląskie do Lichkowa.
Pociąg następny Relacji Planowany dojazd pociągu o godzinie 17:23.
Ja często jeżdżę tym pociągiem do Lichkowa. No właśnie, Kormoranem, tak, Kormoran słynny. Pozdrawiam miasto Mławę, która promowała na swojej stronie mój film. Bardzo pozdrawiam, miło. Tajlandia, super, w Tajlandii byłam, więc lubię Tajlandię. O, już jest. Aha, bo tutaj Baczyński jest na pierwszym peronie, na drugim peronie.
Opóźniony pociąg osobowy do stacji Lichkowski Śląskiej przez stację Strzelin, Kamieniec Ząbkowicki, Płocko Główne, Łódź.
Na pierwszym peronie jest Baczyński, a na pierwszym peronie, ale na drugim torze jest EP07 samotnie.
Planowy dojazd o godzinie 16:55 wjedzie przy peronie trzecim.
Lichkow jest na trzecim peronie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Szyndzielnia jest na trzecim peronie i czwarty i piąty jest pusty. Także tak wygląda Wrocław. Zapraszam jeszcze na live'a dzisiaj wieczorem, ponieważ ja będę tutaj, jeszcze wrócę na ten dworzec.
Opóźniony pociąg Regio ze stacji Ostrów do stacji Warszawsko-Głównej przez stację Śródmiejską, Kędzierzyn-Koszyce.
Chyba Karkonoszami będę wracała. Tak planuję, ale nie wiem, czy coś mi nie wypadnie.
Planowy przyjazd o godzinie 16:51, wjedzie na tor czwarty, przy peronie drugim.
Pozdrawiam wszystkich.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jedzie kolejny pociąg, jeszcze Wam pokażę jeszcze jeden pociąg.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
To będzie też chyba koleje dolnośląskie, bo teraz już same koleje dolnośląskie chyba by wjeżdżały właśnie, tak jak na tym rozkładzie widziałam. Już czytam. Witam, bardzo ładny film o Białymstoku, też jestem fanem kolejnictwa. Bardzo lubię pociągi, jak jadę samochodem, to się zatrzymuję, patrzę, o super. Dzięki, dzięki, ja też tak lubię.
Nie mogę, nie zdążę wszystkich przeczytać komentarzy, bo jest bardzo dużo. Dziękuję, że o tej porze tak wcześnie jesteście. 50 prawie osób.
Pociąg Regio do stacji Zielona Góra Główna, odjeżdżający o godzinie 17:03, z przyczyn technicznych zostanie podstawiony z opóźnieniem około 15 minut.
Zielona Góra Główna.
O wjeździe pociągu zostaną Państwo powiadomieni oddzielnym komunikatem.
Jan Biel, cześć. Gabi Lolo, cześć. Piotr Bukowiec, cześć.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
O, wiecie. Maciej, cześć. Kowint, cześć. Przemysław Kaszuba, cześć. Ewuniu, cześć. Polregio się zbliża. No nie, znowu nieumyte. Już zwracałam na to uwagę, że wszystkie były czyste i znowu to samo. Co się tam dzieje? EN57. Wiecie co? Jak ja w EN57 wsiadam, to ja jestem tak przesiąknięta metalem, <laughs> że ja po Warszawie często wsiadałam koleje mazowieckie N57 i byłam tak zmęczona po tym pociągu, tak tłukło, jeszcze byłam przesiąknięta metalem. Nie wiem, czy wy też tak macie. Czekam, aż PR skończy karierę. Słuchajcie, przecież ja chciałam Polregio jechać. Wiecie dokąd? Ja chciałam Polregio jechać do Wrocławia, ale słuchajcie, jest taki objazd. 100 kilometrów, żeby dojechać, to muszę zrobić około 200. Muszę Kłodzko miasto pojechać do Kędzierzyna, Kędzierzyn-Koźle, tam poczekać sobie z pół godziny na przesiadkę i wrócić. No nie wiem, może nie 150 kilometrów, nie dwie, znaczy 200 nie, ale może 150 kilometrów, żeby do Wrocławia. Polregio w ogóle nie ma połączeń. To też jest takie, wiecie, no nie da się dojechać. Lichkow był kiedyś, Wrocław, teraz jest tylko raz dziennie, 5 czy 4 rano, a później już nie ma nic. Dzień dobry, Bobix. Bobix, tak. Ja raz w życiu kadekiem. Pozdrawiam Sylwia Zenon, tak. Dziękuję, dziękuję. Cieszę się, że się filmy podobają. Jest tak ciepło dzisiaj, że zdjęłam kurtkę, wiecie, <laughs> jestem w sweterku.
Opóźniony pociąg Regio do stacji Laskowice, przez stację Siechnice, Jelcz-Miłoszyce, Tarnów Podlaski godziny 16:59 odjedzie z toru czwartego, przy peronie drugim.
Ja w Rozewiu powiem szczerze, że trochę też w Rozewiu miałam problem. Jak lokomotywa ta spalinowa jechała, no to latem czy tak się kurzy też, to może tak być, tak, tak.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
O, pozdrawiam w obiektywie Głogowskiego MKMA. O, super. Tyle lat kiedyś pokonywałam trasę Kudowa-Gdynia, ale wtedy to była kuszetka. Teraz już, znaczy teraz miała być w ogóle, miał być pociąg Kudowa-Zdrój Gdynia i chyba nie będzie, ale coś miało być.
Pociąg Intercity Matejko ze stacji Przemyśl Główny do stacji Szczecin Główny przez stację Brzeg Dolny, Wołów, Głogów, Zielona Góra Główna, Rzepin, Kostrzyn wjedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym.
Stadlera z czeskich drag. Wiesz co, nie jechałam, Krzychu, tym pociągiem. Czekam na koleżankę, miała przyjść.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc.
Pokażę wam, wieczorkiem zrobię wam live'a 21, 22.
Wagony numer 13, 14, 15 znajdują się na początku składu pociągu.
To możemy sobie porozmawiać.
Wagony numer 16, 17 znajdują się w środku składu pociągu.
21, 22. Tak, bo ja teraz będę zajęta i później przyjdę może około 21, 22 tutaj.
Wagony numer 18, 19 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 16.
Przed, albo jakoś tak, bo ja będę do Karkonoszy wsiadać prawdopodobnie, o ile będą bilety, pójdę zaraz no, do kasy, bo już nie będę przez internet kupowała.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Przestój jest. O, Matejko przez Brzeg Dolny. O, Kamil. A, Brzeg Dolny. Brzeg Dolny. O, jedzie, słuchajcie. Pozdrawiam pana, który do mnie napisał z pretensją, <laughs> że ja miałam krótsze włosy na innych filmach, a teraz mam długie i pretensje miał o to, także pozdrawiam pana. A ja mówię, proszę pana, ja mam 20 lat, długie włosy, <laughs> chyba mnie pan pomylił z innym kanałem, ale pan mówi, że chyba nie jest debilem, po prostu tak powiedział i ja mówię, nie, no to ja już nie będę rozmawiać, <laughs> nie będę się wdawać w awantury, bo jak ktoś wie lepiej ode mnie, ale dostaję tyle wiadomości różnych, takie głupoty, że szok. <laughs> Śmieszne. Ale mówię, proszę pana, nie, ja się nie wdaję w kłótnie, bo nie chce mi się, nie mam czasu.
Super, więc chyba 66 osób. Jak cieszę się, że wpadliście. <laughs> Co za ludzie, słuchaj, Łukasz, ty to mało wiesz, <laughs> ile ja miałam różnych wiadomości, że ja po prostu
Pociąg IC Pomorzanin ze stacji Jelenia Góra, godzina tor trzeci, przy peronie drugim.
szok mnie ogarniał. Pomorzanin teraz wjeżdża.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Baczyński już odjeżdża. Znaczy tak, Baczyński 17:23 chyba. Na Baczyńskim wracałam niedawno. Tak, Baczyńskim wracałam. Także jeszcze Pomorzanin, która jest. Odezwę się później, to Wam pokażę zestaw pociągów wieczornych. Nie byłam w Olsztynie Głównym. Byłam kiedyś przejazdem samochodem, ale pociągiem nie. Jak mnie znaleźć na Facebooku, Robert, wejdź sobie w informacje tutaj na kanale i tam masz wszystkie linki do moich różnych tych kanałów. O, jedzie Pomorzanin. Pomorzanin, tylko dwa wagony. Ojej. Co się dzisiaj dzieje we Wrocławiu? Słuchajcie, takim krótkim składem to dobra, zbieram się, idę dalej i będę kończyła zaraz. O, jedzie coś. A, lokomotywa sygnały wydaje.
Opóźniony pociąg Regio ze stacji Lubliniec, planowy przyjazd o godzinie 17:10, jedzie wyjątkowo na przy peronie czwartym.
Także umawiamy się na 22, 21, 22, po 21 się włączę.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Także pokażę Wam wtedy windy Pomorzanin.
Opóźniony pociąg do
No tak, bo on teraz będzie zestawiony z większością wagonów, tylko dwa wagony. Tak, no właśnie. Już idę.
Pociąg osobowy do stacji Kąty Wrocławskie wjeżdża o godzinie 16:54 z przyczyn technicznych został obstawiony z opóźnieniem około 30 minut.
No dobra, to ja się wyłączę.
O wjeździe pociągu zostaną Państwa powiadomieni godziny.
Tak, pamiętam nazwy, staram się pamiętać, nie wszystkie.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Trzymajcie się do godziny tam 21, odezwę się. Pa, pa.